Witamy Was serdecznie, Irena i Lola, Lalita. Właśnie tak jak obiecałam, dzisiaj 18 przyjechaliśmy na spa do fryzjera i to będzie pierwsza wizyta. Zobaczcie, jak ona teraz śmiesznie wygląda. Ja ją w ogóle nawet dzisiaj nie czesałam. Ma za uszkami kołtuny. Właśnie zobaczymy, jak będzie po wizycie, jak ona będzie wyczesana, czy wszystko będzie dobrze. Mam nadzieję, że tak. I pokazuję Wam, jak ona teraz wygląda. Jest w szelkach tych naszych ze sklepu, bardzo ich lubię, bo cienkie nie psują sierści. Rozgląda się w okienku. Teraz śmiesznie wygląda. Najważniejsze to, że teraz mam wymianę ząbków. Bardzo jej swędzą dziąsła. Wszystko gryzie, tak jak mówiłam. Gryzie po prostu nie tylko zabawki, które jej nakupowałam, a jeszcze dużo butów, przewodów zgryzła. Także proszę uważać, jak macie szczeniaka, zapewnić jemu rzeczy do gryzienia. O, jak jest ciekawa, co się dzieje tam naokoło. Bardzo wyrosła w górę, ale nie będzie dłużej, już tak jak widać. Ma fajny podszerstek. Zobaczymy, co będzie po groomerze. Co jeszcze? Jeszcze jakie zmiany? No już jest taka nasza, nasza, nasza. Oczywiście jeszcze pozwoli sobie gdzieś tam zrobić siusiu czy kupę. Nie w ogródku, a tylko w domu, nie w odpowiednim miejscu. Ale moje kochane, to jest tylko dziecko. Do 7 miesięcy, nawet do roku trzeba wybaczyć i po prostu chwalić, chwalić, nagradzać, kiedy załatwia się w odpowiednim miejscu. A teraz już, moi drodzy, idziemy na zabiegi, na strzyżenie, na mycie. Powiemy, żeby pazurki nam obcięli, żeby zrobili kocie łapki, żeby wszystko tutaj nam pan Tomek sprawdził i wam pokażemy. Już wchodzimy za chwilę. Wygląda tak. Lola? Lalusia? Po spa, kochanie? No właśnie, reklamuję dla osób, które mieszkają w Radomiu i w okolicach. Tutaj sklep zoologiczny i psi fryzjer pan Tomek. Bardzo nam tutaj Loli piękną fryzurę zrobił. Wyczesana. Kołtunów za uszkami nie ma. Wszystko jest dobrze, zadowolona.
Wszystko jest fajnie, tak, Lalusia? Pierwsza twoja wizyta do fryzjera udała się? Chodźmy, kochanie, chodź. Chodź, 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 pokażę się. Chodź, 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 chodź. Chodź, pokażę się, moje dziecko, chodź. Już wam pokazuję Lolę, jestem bardzo zadowolona, jak ona wygląda, jaką ma miękką sierść. Skóra jej oddycha, będzie rosła. Teraz dajemy jej witaminki dla dobrej sierści. I zobaczcie, co jej kupiłam. Takie patyczki z chlorofilem do gryzienia, bo u niej teraz bardzo swędzą dziąsła i to będzie fajne dla niej. Właśnie taki patyczek. I jeszcze kupiłam taką szczoteczkę do zębów, dwie, żeby ona mogła gryźć. Zobaczcie. I taka szczoteczka tutaj w tym sklepie kosztuje tylko 2,50. I to jest super z witaminą C. Widzicie, jak Lole to podoba? Proszę bardzo. I ta też bardzo fajna, z miętą i będzie bardzo fajny oddech u pieska. Czyli Lole w prezencie aż dwa patyczka. Jest zadowolona, jest zadowolona. Pochowam na razie. I słuchajcie, tak, za uszkami sprawdzamy. Za uszkami nic nie ma kołtunu, jest mięciutka, fajna sierść. Tutaj też jest cała bieliutka, mięciutka. Jeszcze na łapkach jej wyrośnie sierść, bo teraz jeszcze ma tylko 5, niecałe 5,5 miesięcy, dlatego jest jeszcze taka mała, ale przypinam ją już tutaj i będziemy jechać do domku, pokazywać Marsiuszy, wszystkim naszym pieskom, jak ona fajnie wygląda. Zobaczcie, ma tutaj przypięcie, nasz ten ochronny smycz w samochodzie z logo Irena i Mercy. I masz prezent, kochanie, masz prezent. Jedz już, jedz, jedz. Siadaj tu, siadaj. O, молодец, brawo, brawo. Dawaj, садись. И тут подарки у тебя. O, dawaj. A z wami, moje kochane, żegnamy się. Już idziemy do domku i następny odcinek już będzie wkrótce. Pozdrawiamy serdecznie z Laluszą. Pa, pa! Moje kochane, zdecydowaliśmy z Lolą jeszcze pójść do sklepu. A ponieważ w rękach po pierwsze niewygodnie, po drugie podejrzewam, że to będzie niefajne, to pokazuję Wam plecak nasz, który mamy w sprzedaży i to zostało nam tylko kilka sztuk. Już sadzę Lolę w ten plecaczek. Tutaj mamy przypięcie i właśnie pokazuję Wam rozmiar S.
Tak. Przypinamy do smyczka, do smyczy, do szeleczek i idziemy do sklepu. Opowiem Wam, jak tam było. Wszystko nam się, nasze kochane, udało się. W ogóle nikt mi nie zwrócił uwagi, że jestem z pieskiem. Lola siedziała bardzo grzecznie, oglądała, co my wybieramy, jak kupujemy. A teraz chcę Wam pokazać, że zawsze w samochodzie, we wszystkich samochodach mam taką miseczkę rozkładaną, bardzo wygodną dla podróży. Już daję wody dla Loli i jedziemy dalej. Już idziemy do domku. Masz, kochanie, masz. Lalusza napiła się wody, tak, moje dziecko kochane? Dobrze. I już teraz jedziemy. Jedziemy do domu. Tak, a z wami żegnamy się. Jeszcze pokażę wam, jak ona spotka się z innymi pieskami, ze swoim towarzystwem i pokażę swoją fryzurę. Loleczka już w domku. Już ze swoim towarzystwem. Dobrze ją spotkali tutaj. Jest wszystko w porządku. Lola. Lalusz? Oj. Mamy dla otuchy taki basenik dla piesków. Także znosimy te gorące dni dobrze. No, mamy taki basenik dla piesków, dla otuchy. Takie gorące dni. Marsusza, jak ty, kochanie? Jak ty? Słodki mój.